Czy Radosław Cierzniak jest bohaterem Legii Warszawa dzisiaj?
Nie. Bohaterem przede wszystkim jest cały zespół. Cały zespół łącznie ze sztabem, ze wszystkimi ludźmi, którzy pracują na to, co dzisiaj zaprezentowaliśmy, bo chciałbym jeszcze raz pogratulować wszystkim tutaj, którzy wyszli i zagrali ten mecz za piękną, bardzo, bardzo fajny mecz, bo myślę, że z jednej i z drugiej strony było dużo się działo. Dawno nie pamiętam takiego dobrego meczu, tylu sytuacji, tylu celnych strzałów. Naprawdę bardzo, bardzo się z tego cieszę dzisiaj.
Ty wiedziałeś, w który róg będzie Guilherme strzelał, czy nie wiem, to była kwestia rozpracowania, czy po prostu nos bramkarski podpowiedział?
Myślę, że też intuicja. Oczywiście, że natomiast myślę, że to jest przede wszystkim intuicja i ten impuls. Natomiast szczerze, szczerze powiem, że przeszły mnie stojąc na linii, czując tą całą trybunę za mną naprawdę. Powiedziałem sobie, no jak ja mam tego nie obronić po prostu. Aż mówię, no chyba nie można po prostu inaczej. Udało się oczywiście, no nie oszukujmy się. Karne to jest bardzo duża loteria. Wystarczyło, żeby zawodnik strzelił w drugą stronę. Natomiast najważniejszą są dzisiaj 3 punkty i tyle.
No właśnie, on chyba nawet źle nie uderzył tego rzutu karnego. Piłka szła dobrze, przy słupku uderzona, tylko kwestia tego, że wybraliście ten sam róg.
No właśnie. Więc tyle myślę w tym temacie. Ja bardzo się cieszę przede wszystkim, że no, obroniłem, ale też, że pomogłem. To nie tylko w tym jednym momencie, tych sytuacji było kilka. Więc cieszę się, że byłem, ale nie oszukujmy się, no po to ja tam jestem. No nagle teraz nie ma się tutaj, uważam, w cudzysłowie podniecać. Jest następny mecz w niedzielę z trudnym rywalem. Natomiast jeżeli podejdziemy z taką determinacją, z taką pokorą jak dzisiaj i z pewnością siebie przede wszystkim, to te 3 punkty przyjadą z nami do Warszawy.
Większy kamień z serca spadł po dzisiejszym zwycięstwie, czy po informacji, że odchodzi trener Sá Pinto?
Nie chciałbym wracać do to, co było. Myślę, że kamień z serca spadnie mi, jeżeli po raz czwarty obronimy tytuł Mistrza Polski. To, co było, myślę, że już musimy odhaczyć grubą kreską i skupić się na tym, co jest przed nami, bo tylko na to mamy wpływ i myślę, że na tym powinniśmy się skupić.